Galahadzie?
Przemówił znów po chwili.
Powiedz mi, czy wierzysz w wielkie polowanie?
Tak, wierzę.
Odparłem pewnie.
A słyszałeś może o tym, co dzieje się na rubieżach? Ja słyszałem o hordzie potępionych. To dość niepokojące wieści, nie sądzisz? Ponoć wyjdzie im naprzeciw Witold Fragrus, ale czy on ma w ogóle jakieś szanse?
Spytał jednym tchem.
Radzę ci uważać na to, co mówisz. Tutaj źle na to patrzą.
Pouczyłem.
Wiem, młody człowieku.
Szepnął, a potem nachylił się do mnie konspiracyjnie.
Na dziedzińcu w ciemnicy siedzi człowiek, który właśnie o nich mówił. Opowiadał o rubieżach, o tym, że potępieni nas pożrą. Ponoć był żołnierzem z Srebrnej Twierdzy i został tu wysłany wraz z posiłkami. Mówił, że był dzień przed wymarszem na zwiadzie i widział ukrywające się w lasach dziwne sylwetki potworów.
Uniosłem brwi i wypuściłem powietrze ze świstem.
Wiem, że horda nadciąga. Nic na to jednak nie poradzimy.
Mawiają, że krasnoludy przygotowują się do największego w dziejach eksodusu.
Oznajmił.
Ciekawe zjawisko, nie sądzisz? Zaskakujące jest to, jak krasnoludy potrafią przewidzieć takie rzeczy. Przecież to samo miało miejsce na pustyni, kiedy to potępieni podbili kraje ludzi, a samych mieszkańców pożarli.
Tu pogładził się po wąsie w geście zamyślenia.
Historycy nadal się sprzeczają co do faktycznych planów ewakuacji krasnoludów z pustyni. Jedni twierdzą, że wystraszyli się brzydali po upadku Adharu. Inni z kolei uważają, że plany ucieczki powstały dużo szybciej.
A ty? Jaka jest twoja opinia?
Ja uważam, że krasnoludy wycofały się do swoich zamczysk osadzonych wysoko na szczytach, podczas gdy Adhar jeszcze stawiał opór potępionym. Są na to niezbite dowody w postaci listów, na których widnieje królewska pieczęć.